Uuu. Się ma.
Albo się nie ma.
Albo się nie ma. Jest siedemnasta pięćdziesiąt trzy. Taka godzina startu naszego wydarzenia kolejnego. Mm, ogólnie jest tak, że jeśli ktoś chce jeszcze kawę i herbatę, to w, trak-, w tym w czasie, jak ja mówię, to nie są aż tak istotne rzeczy i właściwie to do końca nie trzeba mnie słuchać. Tam jest ekspres, woda. Potem jak wyjdzie Mateusz, to ja nie wiem, czy on pozwoli, e, tam na obsługę kuchni, bo będzie trzeba go słuchać. Tam się już kręci z tyłu. Więc ja mam kilka slajdów, przelecimy przez nie i potem oddaję głos naszym prelegentom, dla których tutaj pewnie przyszliście. Przynajmniej ja bym na takie wydarzenia dla nich przychodził. Więc mamy duże logo. To są takie slajdy, które zawsze wrzucam. Multilanguage. Witam wszystkich. Bardzo fajnie, bardzo fajnie z Was zobaczyć.
Jeszcze Cheval powinien być, ale...
I teraz takie pytanie, które pada dopiero drugi raz, ja zawsze o nim zapominałem. Kto jest pierwszy raz? Fajnie, żeście przyszli. Połowa sali. Ciekawe, gdzie jest ta reszta, która zawsze do nas przychodziła. Bardzo się cieszę, że przyszliście. Może zobaczymy się ponownie, ale to zobaczymy po tym naszym spotkaniu. Dwa słowa. Długo się zastanawiałem, czy się przedstawiać, ale chyba warto, więc ja mam na imię Adam, to jest Kuba i od czterech lat pchamy ten wózek wspólnie, znaczy się ja ciągnę i on pcha, albo się zamieniamy, więc od czterech lat spotykamy się już w miarę regularnie. Jak była ta cała pandemia, to robiliśmy coś zdalnie albo zrobiliśmy sobie wakacje. Teraz w tym roku złapaliśmy już taki w miarę regularność, chociaż spotkanie ma numer osiem, a mamy miesiąc numer dziesięć, nie? No więc tego nie przepracujemy, ale w przyszłym roku może do tej dwunastki dobijemy. Więc bardzo, e, nam miło. Jeśli chodzi o moje zdjęcie, to jest najbardziej aktualne. Ono jest zrobione w takim miejscu, które kojarzy się z urlopami.
No to powinien być os, jakieś zadanie osintowe.
Mianowicie będzie.
No.
To jest, to jest zdjęcie nawiązujące do takiego małego konkursu, który zrobimy sobie na Discordzie, takiego osintowego. Dzisiaj sprawdzałem zdjęcia, czy obiektywem Google mi sprawdzicie tamte fotki. Nie sprawdzicie. Ale przekonamy się, co na to Google, nie? Więc tak, gdybyście się zastanawiali, co tutaj robicie, bo was ktoś przyprowadził, to tych dwóch panów ma dzisiaj prelekcję. E, Pierwsza prezentacja może dotyczyć okna życia, ale to nie jest potwierdzone, bo my nie mamy wglądu w prezentację wcześniej, chyba że nam ktoś je udostępni, więc o, o to musicie pytać Mateusza. Co my mamy dalej? E, I P kazała was pozdrowić. E, Kuba, czy ty jesteś w stanie coś więcej o I P powiedzieć, bo mi nic nie przychodzi do głowy teraz. A miałem dobrze mówić.
Tak, ona prosiła, prosiła, żeby powiedzieć, że była na OWASP Poland Day, gdzie miała prezentację Jak żyć, więc też nawiązującą do okna życia. <laughs> Tam zresztą chyba o kesza chodziło, ale to pal licho. No i prosiła, żeby wrzucić jej zdjęcia, bo ona dzisiaj nie może, nie może być z nami, bo już się przygotowuje na jutro do M S H P, więc pozdrawia i w zasadzie kto jutro będzie na M S H P, to, to Iwonkę spotka.
To się nagrywa, więc nie mogę powiedzieć za dużo, ale po prostu wybrała dzisiaj inne spotkanie. Tak, bądźmy szczerzy. I za miesiąc możecie jej o tym wspomnieć. Ja na pewno to zrobię. Ale będę się z nią widział już w piątek, więc... Więc tak, odhaczone, nie? O tym często wspominam. W czerwcu było Confidence, organizowaliśmy im Flag Hunta. Ten link u góry jest dalej aktywny i można sobie to szesnaście flag wyklikać. Czemu link jest u góry? Bo nie może być na dole, bo stół zasłania. Taką mamy salę. Ale u góry zasłaniają lampy, więc następnym razem to przerobię w inny sposób, nie? E, więc tutaj można się pobawić. E, gdzieś mamy rozwiązania tych flag, musiałbym ich poszukać, ale to przecież nie chodzi o te rozwiązania na samym starcie. E, I tutaj macie Q R kod do tego, kto by chciał zeskanować, ale standardowo jest tak, że pewnie nikt tego nie chce robić, więc ok. Tutaj powinno być w miarę bezpiecznie. Z nowości to będzie dla Was dostępne prawdopodobnie no już od kolejnego spotkania. W piątek wpuszczamy z The Hack Summit kolejnego Flag Hunta, też będzie szesnaście flag dla uczestników konferencji. Jakieś nagrody tam dali, ale nie widziałem jeszcze ich regulaminu, bo regulamin jest po ich stronie, my robimy tylko e, testy. Pewnie będzie bilet, więc e, potem będzie się można tym pobawić. Trochę o Patronite, bo tego Patronite'a mamy. Pozwala nam jakoś te z miesiąca na miesiąc żyć, bo dla tych, którzy są pierwszy, ra-, pierwszy raz, jesteśmy jakby stowarzyszeniem i fundacją, więc zarabiają na nas głównie księgowi obecnie, bo y, zjadają większą część kosztów, właściwie więcej niż tutaj jest. To jest aktualny wpis, więc jest ogromny sukces w porównaniu do y, poprzedniego. Troje ludzi nam zaufało, bo z tych dziewięciu, co były, sześć to są członkowie stowarzyszenia. Nie? Fajnie jest. Ale tak się bawimy. E, tutaj oczywiście jest Q R kod, gdyby ktoś chciał zajrzeć, można sobie też wpisać. Ja też widzę, że nie skanujecie, więc mogę właściwie jechać dalej. E, I tutaj a propos tego, że widziałem, że nie skanowaliście. Bardzo mi jest przykro z tego powodu, ale nie będę wam tego wypominał. Do następnego razu. I oprócz tego Patronite'a, co jeszcze mamy i gdzie można się z nami e, spotkać, no poza tym bólem pleców, który mamy po trzydziestce, mamy Discorda, na którym Michał najwięcej pisze, ale fajnie, że pisze. E, warto tam zajrzeć, chyba, tak mi się wydaje. A jak coś napiszecie, to inni wam odpiszą, bo zauważyłem, że jak nikt, nikt tam nic nie wrzuca, to inni nie dyskutują.
Taki ping-pong.
No tutaj bez Q R kodu, bo i tak nie klikacie. Mam jeszcze grupę na Facebooku, gdyby ktoś chciał zajrzeć. Tutaj są linki do tego, można sobie je ściągnąć w wolnym czasie i do nas tam zajrzeć. Fajnie jest, mówię wam, nie? Jak na informatyków dyskusje się toczą takie, że szok. No i, i popcorn dzisiaj mamy, jeszcze dwa opakowania, to się częstujcie, jakieś inne ciastka przynieśliśmy. Staramy się jak możemy, naprawdę. E, aha, bo tutaj mam jeszcze takie, gdyby ktoś z was chciał coś ciekawego powiedzieć, albo niekoniecznie, ale coś powiedzieć i sobie poćwiczyć, nie? Bo to jest fajne to, ja to zawsze powtarzam, że w domu nie muszą cię słuchać wszyscy, ale tutaj jak przyjdziesz i zaczynasz mówić, to przynajmniej na początku słuchają. To jest super, nie?
Więc tak, do mnie się można odezwać. E, najlepiej tutaj, bo nie będę tutaj nigdzie wpisywał moich maili i tego typu rzeczy, Q R kodów. A, a dzięki temu, że się zgłosicie i na przykład przykleimy trzeciego prelegenta, ja będę mówił krócej, więc to jest tylko dla was plus tak naprawdę. Także tego fajnie, żeście przyszli, a tutaj jeszcze taki szybki OSINT a propos tego, co było wcześniej. Mamy tego Discorda, gdzie macie link tutaj, ewentualnie wam cofnę jeszcze zaproszenie i cały konkurs przeprowadzimy sobie na Discordzie. Złożyło się tak, że byłem na wakacjach w lipcu i było całkiem wesoło i chciałbym, żebyście mi powiedzieli, gdzie byłem na tych wakacjach. A jak sobie określicie, gdzie na nich byłem, to sprawdzimy sobie hotel, w którym byłem. Więc dla zainteresowanych cofnę się jeszcze do tego Discorda. Tam można sobie ten kod z tyłu przepisać, cyknąć zdjęcie. Utworzyłem dzisiaj kanał i prawdopodobnie w trakcie prelekcji Michała, żeby was za bardzo nie odciągać od skanowania tego wyszukiwarką Google'a, zrobimy sobie konkurs. Jakie są nagrody? Dostaliśmy milion książek od Ciemskiego, Wojtka i Krzyśka Godzisza, więc będą te książki, a dla osoby, która doleci z ostatnią flagą, powiedzmy, z ostatnią informacją, ja mam książkę o, y, ostatnio Helion wydał o socjotechnice. Y, wrzucę później zdjęcie okładki jeszcze na, na ten kanał, to powiedzmy książka będzie do zgarnięcia. W ramach zabawy, jak będziecie brali udział, to porobimy następne, dawajcie swoje fotki z wakacji, będziemy zgadywać, gdzie byliście. Nie? Świetnie. Dobra, to teraz dosłownie minuta przerwy na przepięcie. Ja zapraszam Mateusza na pierwszą prelekcję i jedziemy. Nie ma gadania.